Cześć, witam wszystkich serdecznie. Marcin Kuzmak, dzisiaj jest dziesiątego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Jak widać, jest słoneczna pogoda. siódma pięćdziesiąt pięć, jest dziewięć stopni Celsjusza na termometrze, także pogoda jest bardzo fajna do pracy. Dzisiaj będę jeździł z energetyką i będziemy zbierać żerdzie energetyczne, słupy energetyczne. Pierwszy słup jadę właśnie zebrać tu w powiat gliwicki, yy, który jest po wypadku. Wjechał w niego samochód. Słup oczywiście był wymieniony tam pewnie z dwa trzy dni wcześniej, ale, ale że to była noc, no to stwierdzili, że już nie będą tego zwozić, zbierać. Tylko jest to zaplanowane na dzisiaj taka praca. Także tak dzisiaj będzie dzień wyglądał. Cieszę się niezmiernie z tego, ponieważ wolę jeździć gdzieś tam w koło komina, niż ganiać daleko w trasę. Z racji tego, iż tyle samo zarobię co dzień w domu.
Jak tam droga na Bytom?
Także tak jak powiedziałem, tyle samo zarobię. Auta się nie zgoni. Paliwo zostanie. Jak się to przeliczy wszystko, jak się niekiedy pojedzie w trasę, to lepiej naprawdę pojeździć na miejscu i ten sam pieniądz.
Okej. Jestem już prawie na miejscu. Muszę się przebrać. Muszę założyć spodnie robocze. Okej. Okej. Jestem przebrany, teraz muszę pójść za samochód. Muszę pójść na, na pakę. Okej. Okej. Słup mam załadowany, jest zabezpieczony. Oczywiście wam tego nie pokażę, ponieważ kamera, jak sami widzicie, jest u góry, zamocowana w kabinie. I jedziemy na rozładunek na, do miejsca utylizacji słupa. Jest godzina dziewiąta trzynaście, naprawdę pogoda jest Bardzo piękna, jak na dziesiąty kwiecień. Także dzień zapowiada się super. Jak zjadę wcześniej, myślę, że sobie dzisiaj pojeżdżę na motocyklu. W taką piękną pogodę. W międzyczasie na, na, na giełdę i może być po prostu dzisiaj ładuneczek jeszcze z Zabrza do Łazisk, ewentualnie może być z Chorzowa do Tarnowskich Gór na platformę. Także być może, że wrócę później. Jakby się udało zrobić jeszcze jeden kurs. No jak wrócę później, to wiadomo, już nie będę motocykla wyciągał z garażu, ponieważ jest to dziesiąty kwiecień, jak już wspomniałem. Gdy zachodzi słońce, wiadomo, że robi się chłodno i to nie jest przyjemne, by pojeździć na motocyklu. Ale zobaczymy, wszystko przede mną.